Dzień dobry Państwu, witam Państwa w poniedziałek 22 września. Nazywam się Marcin Kiepas, jestem analitykiem Tickmill. Mam przyjemność zaprosić na program, w którym, tak jak głosiła tytułowa plansza, omawiam główne wydarzenia rozpoczynającego się tygodnia. Ale jako że ten tydzień jest dużo spokojniejszy niż tydzień poprzedni, to zacznijmy może od takiego głównego wydarzenia poniedziałku, czyli tego, co dzieje się dziś rano, dziś przed południem, w dniu dzisiejszym na rynku surowcowym. Mam na myśli przede wszystkim rynek metali i kontynuację wzrostów cen złota, a także srebra i ruch na platynie. Więc zacznijmy sobie ten tydzień, ten program, który generalnie skupiony jest na danych makro i na kalendarzu i innych ważnych wydarzeniach od zrzutu oka na wykresy, no bo troszeczkę to jest taki news na początek czwartego tygodnia września. Tygodnia, jak wspominałem, dużo spokojniejszego, jeżeli chodzi o układ kalendarza niż tydzień poprzedni, kiedy mieliśmy i ważne dane makroekonomiczne ze Stanów Zjednoczonych i przede wszystkim mieliśmy posiedzenia banków centralnych. W tym tygodniu owszem też będzie posiedzenie jednego dużego banku, ale już nie budzące takich dużych emocji. W poprzednim tygodniu jeszcze mieliśmy na zakończenie tygodnia rozliczenie wrześniowych kontraktów, instrumentów pochodnych, czyli dzień tak zwanych trzech wiedźm. W tym tygodniu tego nie ma, natomiast są nowe rekordy na rynku złota. Widzimy, że po dwudniowej realizacji zysków na rynku złota, realizacji zysków, która częściowo wynikała z dużego już wykupienia. Tutaj wielokrotnie w moich programach zwracałem uwagę, że 13-okresowy RSI balansuje, że już jest na tej granicy 80 punktów, którą można uznać, że rynek jest bardzo rozgrzany, więc tutaj korekta, jakaś realizacja zysku wisiała na włosku i faktycznie do takiej korekty doszło. Impulsem było umocnienie dolara, którego obserwowaliśmy, do którego doszło po decyzji, po posiedzeniu Fedu. Natomiast jak widzimy, korekta, realizacja zysków zakończyła się po dwóch dniach. Już w piątek złoto mocno ruszyło do góry. Dziś natomiast przebiło poprzednie szczyty i znalazło się wyznaczyło nowe historyczne rekordy. Jak sobie zerkniemy na rynek, na wykres złota w długim terminie, no to widzimy, że ten trend długoterminowy wzrostowy jest poważny, że owszem, oscylatory wskazują wskazują wciąż, pomimo tej krótkiej realizacji zysków, wciąż są wysoko i generalnie wskazują na wykupienie. Tutaj nawet troszeczkę nam się pogorszyła sytuacja na wskaźniku MACD, natomiast no, to są takie szczegóły, które stanowią ostrzeżenie przed tym, że jakaś korekta, jakaś realizacja zysków może za chwilę ponownie się pojawić. Natomiast to w żaden sposób nie zagraża wzrostom, w żaden sposób nie zagraża trendowi wzrostowemu, więc należy przypuszczać, że złoto dalej będzie rosło, kierując się najpierw ku poziomowi 3800 dolarów za uncję, później 3900 i jak się w tej chwili wydaje, przynajmniej mnie się wydaje, że tym docelowym aktualnie poziomem, do którego ceny będą dążyły, no to jest okrągły, taki piękny, książkowy poziom 4000 dolarów za uncję. Rośnie, drożeje nie tylko złoto, ale również srebro. Akurat tutaj w ostatniej godzinie miała miejsce lekka realizacja zysków, lekkie cofnięcie, ale widzimy, że srebro równie mocno idzie do góry, jest w równie mocnym trendzie wzrostowym. Te zagrożenia dla wzrostu są takie same, czy zagrożenia, ostrzeżenia dla wzrostu są takie same, czyli rynek jest wykupiony na wskaźnikach, na niektórych wskaźnikach pojawiają się pierwsze ostrzeżenia, pierwsze sygnały, że siła trendu słabnie, tego krótkoterminowego, natomiast w długim terminie trend jest bardzo mocny. Jeżeli miałbym gdzieś wskazać jakieś potencjalne zagrożenie dla wzrostów, no to może to górne ograniczenie tego kanału wzrostowego. Dodatkowo poziomy 44, bodajże 10, 11 czy 18, teraz już nie pamiętam, to jest taki lokalny szczyt z 2010 roku. Z uwagi, że to jest szczyt lokalny i z uwagi, że to jest 2010 rok, to jest na tyle odległy poziom, że chyba nie należy przywiązywać do tego wagi, więc jeżeli już szukać jakichś takich technicznych ostrzeżeń, no to będzie to przede wszystkim to górne ograniczenie kanału wzrostowego. Natomiast długoterminowy trend, średnio długoterminowy trend pozostaje niezagrożony, nawet gdyby jakimś cudem pojawiła się tu głębsza realizacja zysków, no to po pierwsze już tutaj mamy ważne wsparcie, poziom 41 128, a jeżeli nie, no to ciągle mamy tę strefę w tej chwili między 50-dniową średnią, która historycznie nam się ładnie sprawdziła, między dolnym ograniczeniem kanału wzrostowego, no i jeszcze okrągły, piękny poziom 40 dolarów za uncję. Więc głębszych spadków niż to nie będzie. Gdyby rynek jakimś cudem wrócił do tej bariery, przełamał ten lokalny dołek z poprzedniego tygodnia i skierował się do 40 dolarów, no to niewątpliwie z punktu widzenia długoterminowego i średnio i długoterminowego trendu Byłaby to tylko korekta i byłaby to spora taka okazja do tego, żeby srebro taniej kupić, no bo ten podstawowy, główny trend jest wzrostowy. Do góry ruszyła też platyna. Platyna miała swój okres między kwietniem a lipcem, kiedy bardzo mocno rosła, tak jakby chcąc dogonić uciekające złoto i srebro. To był też ten okres, kiedy, jak się wydaje, inwestorzy z rynku złota, gdzie miała miejsce taka stabilizacja, trend boczny, szukali być może nowych okazji inwestycyjnych i właśnie przenieśli się na rynek platyny i troszeczkę, mówiąc kolokwialnie, tę platynę pognali do góry. Natomiast w tej chwili mamy zatrzymanie, korekta spadkowa nam się zakończyła, natomiast rynek utknął poniżej poprzedniego szczytu. Mamy coś, co może przypominać formację chorągiewki. No i póki co widzimy tutaj, że w dziennym maksimum, to dzienne maksimum wypadło na poziomie linii oporu łączącej te dwa poprzednie szczyty i na razie rynek zawrócił. No i teraz pytanie, co dalej? Formacja chorągiewki zwykle powstaje w połowie ruchu, więc gdyby doszło do wybicia, zwłaszcza gdyby to było takie wybicie zdecydowane, no to byłby to według mnie mocny impuls wzrostowy, mocny sygnał popytowy. Wówczas zakładałbym nie tylko atak na szczyt z lipca, ale nawet na taki mocny impuls wzrostowy, coś na wzór tego, czyli zakładam, że doszłoby do wybicia z tejże formacji. Jeżeli rynek się tutaj cofnie, jeżeli ten zwrot, który oglądaliśmy nie dalej niż dwie godziny temu, okaże się trwały i spadki się pogłębią, nawet jeżeli zostaną zatrzymane gdzieś tutaj na poziomie tego dołka z poprzedniego tygodnia, czyli 1350 dolarów za platynę, za uncję platyny, no to wtedy formacja chorągiewki trafi do kosza. Wybicie, nawet jeżeli tu będzie zwrot i później wybicie górą, które nastąpi powiedzmy na przełomie września i października, nie będzie miało znaczenia technicznego. Także przy takim cofnięciu i ponownym ruchu do góry i wybiciu górą, ten sygnał popytowy owszem będzie, ale co najwyżej będzie sugerował atak na poprzedni szczyt. Prawdopodobnie jest przełamanie tego szczytu, ale już tutaj wyżej, nieznacznie wyżej spodziewałbym się, powyżej 1500 dolarów spodziewałbym się aktywniejszej podaży. Więc tak naprawdę To trochę wygląda tak, że dziś albo wcale. Jeżeli dziś strona popytowa zaatakuje i doprowadzi do wybicia, będzie wygrana, wtedy znacząco rośnie szansa na kolejny mocny impuls wzrostowy. Jeżeli nastąpi zwrot, nastąpi cofnięcie i dopiero za jakiś czas będą miały miejsce wzrosty, bo zakładam, że wciąż ten scenariusz wzrostowy dla platyny jest aktualny i jest najbardziej prawdopodobny, no to wtedy już ten impuls nie będzie aż tak mocny i co najwyżej będzie można spodziewać się ruchu w rejon 1478 z możliwością przełamania tego szczytu i ruchu powyżej 1500 dolarów, ale już powyżej 1500 spodziewałbym się znaczącej podaży, znaczącej aktywności sprzedających i cofnięcia rynku. Teraz przejdźmy już do kalendarza. Zrobiliśmy sobie trochę, było troszeczkę mięsa, więc sobie popatrzmy, co mamy w kalendarzu. A dziś, jak widzimy, w zasadzie, jeżeli chodzi o rynki globalne, w kalendarzu niewiele mamy, bo tak naprawdę tym najważniejszym odczytem były dane o sprzedaży detalicznej w Polsce. Dane, które w zasadzie były zgodne z rynkowymi prognozami. Tam odczyt był nieco poniżej prognoz. To był odczyt na poziomie 3,1. Rynek zakładał poziom wzrost o 3,3%. Natomiast no, bez dużego wpływu na ocenę sytuacji polskiej gospodarki, no i też bez wpływu na zachowanie chociażby pary euro-PLN. Jak widzimy tutaj akurat na złotym, na euro-PLN mamy ciąg dalszy takiej konsolidacji trendu bocznego i w zasadzie niewiele, niewiele tu się dzieje, więc pozostaje albo grać od deski do deski, czyli od dolnego ograniczenia do górnego ograniczenia tej konsolidacji, albo też po prostu stać z boku i czekać na wybicie, na przełamanie jednego z tych poziomów. Jeżeli chodzi, jesteśmy już przy polskich danych, no to musimy sobie powiedzieć, że po pierwsze obniżenie piątkowa decyzja z piątkowego wieczoru, agencja Moody's obniżyła perspektywę ratingu Polski, pozostawiając sam rating. Nie miało to wpływu na nastroje, na ocenę polskich aktywów, na sytuację na rynkach. Reakcji nie widać ani na złotym, na giełdzie co prawda mamy spadki dziś, ale te spadki wynikają z pogorszenia nastrojów na rynkach globalnych, głównie na giełdach europejskich. Dodatkowo kontrakty terminowe na amerykańskie indeksy były na lekkich minusach, więc rynek mógł się obawiać jakiejś korekty realizacji zysków na Wall Street i to wszystko pociągnęło w dół nasze indeksy.
Sama decyzja Moody's, tak samo jak wcześniej decyzja Fitch, nie ma na to wpływu. Natomiast jeżeli chodzi o dane o sprzedaży, no to owszem, one były zbliżone do prognoz po pierwsze, co prawda nieco poniżej konsensusu, ale zmiana niewielka. Natomiast same dane potwierdzają to, że konsumpcja nam się ożywia. Niedawno mieliśmy też dane o nastrojach konsumentów, te się poprawiają, więc należy zakładać, że dalej konsumpcja będzie tym jednym z ważnych motorów napędzających wzrost gospodarczy w Polsce. Jeżeli chodzi o wtorek, no to przede wszystkim królują wstępne odczyty indeksów PMI za miesiąc wrzesień dla głównych gospodarek. Z braku innych ważnych danych, no te dane nabierają znaczenia. Co widzimy w prognozach? No w zasadzie widzimy odczyty bardzo zbliżone do tych z poziomów, do tych z sierpnia. Indeks PMI dla przemysłu we Francji ma lekko się cofnąć do 50,2 z 54. Dla usług też, natomiast dla Niemiec ma być lekka poprawa do 50 punktów 49,8. Lekko ma się też usługowy indeks PMI dla Niemiec poprawić. Jeżeli chodzi o inne gospodarki, no to w zasadzie wygląda to samo. Spore zmiany, owszem, jeżeli chodzi o, są prognozowane, jeżeli chodzi o odczyty dla Stanów Zjednoczonych, indeks PMI dla przemysłu ma spaść do 52 i 53, natomiast indeks dla usług do 53,9, 54,5, ale pamiętajmy, że odczyt i 52 i 53,9 to są wciąż bardzo dobre, bardzo dobre, bardzo dobre odczyty i europejskiej gospodarki, no, poza usługowym PMI dla Wielkiej Brytanii, który ma być według prognoz na poziomie 53,5. O takich odczytach jak w Stanach Zjednoczonych mogą pomyśleć, mogą pomarzyć. Same dane raczej nie będą miały dużego przełożenia na nastroje na rynkach finansowych. One już jakiś czas temu straciły na znaczeniu. Zresztą mieliśmy poprzedni tydzień, mieliśmy twarde dane z amerykańskiej gospodarki i produkcję przemysłową i sprzedaż detaliczną. Wcześniej jeszcze mieliśmy dane o inflacji. W piątek będziemy mieli amerykańskie dane na temat dochodów i wydatków Amerykanów. I razem z tym raportem mamy dane o inflacji PCE, czyli taka ulubiona miara inflacji, i tamte dane, o których wcześniej mówiłem ze Stanów, nie wywołały większych emocji, bo rynek był sfokusowany na Fed, więc zakładam, że jutrzejsze odczyty PMI też nie będą miały dużego wpływu. Tak samo dużego wpływu raczej nie oczekuję, że będzie miał indeks Instytutu IFO, aczkolwiek byłoby fajnie, gdyby gdybyśmy tam obserwowali lekką poprawę, natomiast sam odczyt, jedyny ważny odczyt w środę raczej bez wpływu. Bez wpływu prawdopodobnie dużego wpływu nie będą miały też czwartkowe dane z USA o zamówieniach na dobra trwałe. Głównie dlatego, że żeby rynek mógł mocniej na dane amerykańskie zareagować, te dane musiałyby się układać w taki scenariusz, który albo jeszcze szerzej otwiera nam drzwi do obniżek stóp procentowych, albo stawia obniżki stóp procentowych pod jakimś znakiem zapytania. I chyba bardziej gdyby stawiał obniżki stóp procentowych pod znakiem zapytania, bo drzwi do obniżek są i tak już szeroko, szeroko, szeroko otwarte. Więc z tego powodu w najbliższym czasie, jeżeli coś może mieć wpływ na rynki, no to te wspomniane na samym dole planszy znajdujące się obok mnie wystąpienia bankierów centralnych, a będzie ich naprawdę dużo jeszcze dzisiaj. Tych wystąpień bodajże będzie w godzinach popołudniowych 4, 5 czy nawet 6. W międzyczasie będzie też wystąpienie też Powella. Przypominam, to wszystko jest w tygodniu po posiedzeniu Amerykańskiej Rezerwy Federalnej, więc takie dodatkowe spojrzenie na kwestie stóp procentowych na temat polityki monetarnej i ścieżki obniżek stóp procentowych w Stanach może mieć wpływ na nastroje, więc raczej bym się skupił na wszystkich wystąpieniach bankierów centralnych ze Stanów Zjednoczonych, no bo z Europy raczej nikt nic nowego nie powie. Zresztą jesteśmy po weekendzie, było kilka wypowiedzi przedstawicieli Europejskiego Banku Centralnego i tam płynął jeden taki wspólny przekaz, że obniżki stóp procentowych w strefie euro są już, dobiegły do końca albo są na samej końcówce, że już nie ma potrzeby luzowania polityki zmian, luzowania polityki monetarnej. Więc tutaj cała uwaga będzie skupiona na bankierach centralnych amerykańskich i to będzie dużo ważniejsza niż wszystkie amerykańskie dane. W tym również w czwartek mamy finalny odczyt danych o PKB. Ten finalny z reguły nie ma wpływu, bo to już takie potwierdzenie tych danych zrewidowanych. Zresztą to jest drugi kwartał, czyli już historia. Inwestorzy już patrzą i zastanawiają się, jaki będzie trzeci kwartał. W piątek mamy dane o dochodach i wydatkach Amerykanów, plus ten raport inflacyjny PCE. On może mieć pewien wpływ na nastroje i pewien wpływ na decyzje inwestorów, ale tylko wtedy, kiedy znacząco będzie różnił się od prognoz. W piątek też mamy indeks Uniwersytetu Michigan, ale to jest odczyt finalny, wrześniowy, więc tutaj niewiele powinno się zmienić. A mówiąc o bankierach centralnych amerykańskich, trzeba też wspomnieć, że w czwartek o stopach procentowych będzie decydował Bank Szwajcarii. Główna stopa w Szwajcarii jest na poziomie zera. Rynek nie oczekuje zmiany stóp procentowych. No więc zaskoczenia raczej nie będzie. Tutaj ta stopa nie zostanie zmieniona, natomiast pewną ciekawostką, ale w odniesieniu głównie do szwajcarskiego franka, nie do całego rynku finansowego, będzie to, co na konferencji, to co padnie na konferencji, to, co będzie w komunikacie Banku Szwajcarii. To może krótkoterminowo mieć wpływ na szwajcarskiego franka, ale szeroko na rynki nie. I tak podsumowując ten tydzień, który nam się zaczął, tak naprawdę tydzień na początku tygodnia emocje budzi rynek surowcowy. W ciągu tego tygodnia emocje mogą budzić chyba jedynie tylko wystąpienia przedstawicieli Fed. No i tradycyjnie owszem jakieś decyzje Trumpa, no bo tutaj nigdy nie wiemy, co może się wydarzyć i co może na te rynki wpłynąć. A poza tym, no to zapowiada nam się taki no, spokojniejszy tydzień na rynkach finansowych. No, brakuje takich naprawdę mocnych impulsów, które mogłyby wpłynąć, więc być może będziemy świadkami jakiejś formy trendu bocznego na rynku czy walutowym, czy na rynku akcji. No i cały czas oczywiście gorąco jest na rynku surowcowym, tutaj głównie oczywiście rynek metali szlachetnych, więc tutaj będzie gorąco, więc być może ten mój wstęp i rozpoczęcie tego programu od rynku złota, srebra i platyny okaże się właściwy, bo na tych rynkach może być najciekawiej. Na innych rynkach, gdyby spojrzeć w kalendarz, nie powinno w tym tygodniu zbyt wiele ciekawego się dziać. To taki troszeczkę też tydzień przejściowy między tygodniem następnym, kiedy poznamy kolejną odsłonę danych z amerykańskiego rynku pracy. No i to już będą dane, które rynek może interpretować przez pryzmat kolejnych decyzji Fed. Niby te decyzje są tak określone i rynek wie, w jakim tempie, czy spodziewa się, w jakim tempie Fed będzie obniżał stopy procentowe, zwłaszcza w tej pierwszej fazie. Tutaj chyba nie ma większego zagrożenia do tego, żeby na kolejnych dwóch posiedzeniach stopy zostały obniżone o po 25 punktów bazowych, ale dane z rynku pracy tradycyjnie budzą duże emocje, więc nawet pomimo tego przekonania, co będzie się działo na kolejnych dwóch posiedzeniach, no to te dane mogą mieć wpływ na decyzje i nastroje na rynkach finansowych. Dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Życzę udanego tygodnia i do widzenia.